Dziś gościmy w restauracji Subway na losowaniu nagród konkursu Typuj Mistrza Europy Euro 2012, który mogliście zagłosować na naszej stronie internetowej. Przechodzimy w tym momencie do losowania zwycięzców. Przypominam, że zwycięzcami mogą zostać tylko osoby te, które poprawnie odpowiedziały, czyli wytypowały Hiszpanię na mistrza Europy.
Sana 83.
Losujemy drugą osobę.
Banan 742 932.
Losujemy trzecią osobę.
Paulina Murawska 915.
Laureaci zostaną poinformowani o nagrodach telefonicznie. Kupony będą do odbioru w restauracji Subway. Gratulujemy i zapraszamy.
Nad przebiegiem losowania czuwała komisja, menadżer restauracji pan
Jacek Steć.
a losowała szczęśliwców koleżanka
Katarzyna Czerepak.
Bardzo nam miło, dziękujemy. Przeglądajcie nasz serwis, już niedługo następne konkursy. Lato się dopiero zaczyna, konkursów będzie moc. Zapraszam serdecznie, dziękuję teraz za uwagę.